Dobry wieczór. Witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w tym ostatnim już naszym spotkaniu w tym roku. Chciałabym zacząć od filmiku, który zrobił na mnie ogromne wrażenie. Chciałam się z Wami podzielić przekazem tego filmiku. Poproszę pana Wojtka o włączenie go.
Car.
Train.
Boat.
Plane.
Walking.
Walking.
Every refugee journey is different.
Across the world, over 114 million people have been forced to flee their homes.
Over 36.4 million of them are refugees.
With conflicts continuing, can anything be done to help?
Yes. And here's how.
The Global Refugee Forum answers the challenge by mobilizing everyone.
Corporations, governments, individuals.
To support displaced people.
Unite in solidarity.
And show that we stand with them.
Displaced people like us, we don't want handouts. We want opportunities.
We don't want pity. We want the chance to build our own future.
Safety isn't the end of the road.
The journey continues.
What happens next is down to everyone. There is a road from despair to hope.
A path from hope to action.
Join us.
We can make a difference
if we journey together.
Uczestniczyłam w tym tygodniu, właściwie w poprzednim tygodniu, w globalnym forum uchodźców, który odbywał się w Genewie. Zaproszone były najróżniejsze osoby z całego świata, byli ambasadorowie, byli przedstawiciele różnych państw, byli delegaci z Unii Europejskiej, organizacje ONZ-owskie, od UNHCR-u, który zajmuje się uchodźcami właśnie, po wszystkie agendy ONZ-owskie. Były również organizacje pozarządowe i te międzynarodowe, i te uchodźcze. Całe mnóstwo ludzi, którzy byli zorganizowani w najróżniejsze debaty, spotkania. Było tego całe mnóstwo i właściwie mogłabym cały dzień o tym opowiadać, o tych 3 dniach w Genewie. Ale to, co mnie najbardziej poruszyło, to były spotkania głównie z organizacjami uchodźczymi. No ale na początek zobaczcie na zdjęciach w foyer tego forum były zorganizowane stoiska, na których można było zakupić produkty wyprodukowane przez uchodźców w ich krajach. Były nawet osoby, które produkowały tam na miejscu głównie albo wyszywały, albo robiły takie różne piękne rzeczy z perełek malutkich, właściwie to nie z perełek, tylko z takich koraliczków małych. Przepiękne wisiorki i najróżniejszego rodzaju ozdoby. Ja sama też zakupiłam różne rzeczy, wspierając w ten sposób organizację zajmującą się uchodźcami. Będę miała różne oryginalne prezenty dla moich przyjaciół, których bardzo lubię obdarowywać. Więc to była taka część artystyczna tego forum. Ale były bardzo poważne debaty. Spotkaliśmy się między innymi z panią ambasador Kolumbii, to ta pani z czarnymi włosami. Opowiadaliśmy o sytuacji w Kolumbii, jak poradziła sobie z ogromnym napływem uchodźców z Wenezueli. Tutaj widoczny był pan Mark Angel, który jest z Parlamentu Europejskiego, jest jednym z wiceprezydentów Parlamentu Europejskiego. Tutaj jest właśnie spotkanie z panią ambasador Kolumbii, tak jak mówiłam. Oni bardzo dobrze poradzili sobie z tym napływem, ponieważ od razu zaproponowali tym ludziom pozostanie w Kolumbii, stworzyli dla nich warunki zarówno pracy, jak i możliwości osiedlenia się, co spowodowało, że dosyć szybko ci ludzie zintegrowali się. Język jest ten sam, bardzo dużo zwyczajów wspólnych, więc oczywiście jak taka migracja jest do kraju bliskiego, tak podobnie jak z Ukrainą, to To jest o wiele łatwiej. Ale mieliśmy również spotkania z organizacjami stworzonymi przez uchodźców, którzy mieszkają w różnych państwach Europy i nie tylko, ponieważ są też tak zwani uchodźcy wewnętrzni. Wewnątrz kontynentu afrykańskiego jest właściwie największa fala uchodźców i jednym z takich krajów jest Uganda, gdzie Uganda sobie również poradziła bardzo dobrze z przyjmowaniem uchodźców, czy to z Somalii, czy z Sudanu, z Sudanu Południowego. Tam napłynęło prawie 1,5 miliona uchodźców. Sama Uganda nie jest może bogatym krajem, ale jednak postanowili przyjąć tych ludzi z myślą o tym, że obywatele, którzy zdobędą wykształcenie albo już mają wykształcenie, mogą być częścią tej społeczności i lepiej włączą się w życie państwa niż w wypadku, kiedy byliby w obozach dla uchodźców i gdzie cały czas doświadczaliby ubóstwa. Więc mieliśmy takie przykłady bardzo dobrych praktyk. Natomiast spotkanie z uchodźczymi organizacjami było bardzo ciekawe. Oni mówili zdecydowanie: nic o nas bez nas. Nie można stworzyć dobrej polityki uchodźczej, dobrej polityki migracyjnej bez rozmów i bez wiedzy płynącej bezpośrednio od uchodźców. Bardzo bym chciała, żeby w Polsce prowadzono podobną politykę migracyjną. Wprawdzie wobec Ukraińców można powiedzieć, że właśnie taka polityka była stosowana. Może nie w pełni. Uczyliśmy się też przyjmowania uchodźców, bo przecież dotychczas byliśmy krajem przyjmującym bardzo niewiele uchodźców. No ale Ukraina na pewno bardzo wiele nas nauczyła i mam nadzieję, że nowy rząd też będzie stosował dobre praktyki i przede wszystkim powstanie polityka migracyjna. No ale wracając jeszcze do Genewy, osoby, które były reprezentantami tych organizacji uchodźczych, czyli stworzonych przez uchodźców, przez ludzi, którzy zdobyli też wykształcenie w Europie, albo przyjechali z tym wykształceniem do Europy, ponieważ w ich krajach byli prześladowani z różnych powodów. Mówili również o tworzeniu różnych dobrych praktyk związanych z pracą, związanych z adaptacją, z integracją.
Widać, że są dobre rozwiązania, że mogą istnieć legalne ścieżki, którymi ludzie, którzy z powodu niebezpieczeństwa w ich krajach muszą migrować, są do tego zmuszeni, żeby mogli bezpiecznie dotrzeć do krajów przeznaczenia. I to nie musi być Europa. Nam się wydaje, że w Europie jest ogromna migracja, że wszyscy chcą do nas przyjechać. Tak nie jest. Na przykład, tak jak mówiłam, ci, którzy migrują wewnątrz kontynentu afrykańskiego, wolą pozostać tam, gdzie kultura jest podobna, gdzie są podobne języki, gdzie mogą żyć w podobnych warunkach. Życie w Europie dla osób z Afryki wcale nie jest takie atrakcyjne i wcale nie jest takie wygodne i dobre, jak nam by się wydawało. Bardzo dużo nauczyłam się na tym forum. Poznałam fantastycznych ludzi. Mam nadzieję, że będę miała nadal z nimi kontakt. No i za 4 lata następne forum. Mam nadzieję, że spotkam tych ludzi, którzy będą mogli pokazać nam swój rozwój, pochwalić się swoim rozwojem i rozwojem również tych społeczności, dla których pracują. Z Genewy wróciłam do domu. No i efektem mojego bardzo krótkiego pobytu w domu, ponieważ jutro już wyjeżdżam do Warszawy, gdzie mamy spotkania z delegacją z Parlamentu Europejskiego. Ja będę też częścią tej delegacji. Ona dotyczy konkretnie Białorusinów, czyli też uchodźców. Są u nas Białorusini, którzy, jak pamiętacie, po zwycięstwie Łukaszenki musieli opuścić Białoruś, brali udział w protestach, groziło im więzienie, groziły im prześladowania, więc tutaj w Polsce znaleźli schronienie i ta delegacja białoruska spotka się z aktywistami, z organizacjami, również z grupami Białorusinów, którzy tutaj w Polsce chcą pozostać i którzy mają nadzieję budować swoją przyszłość w Polsce.
Więc w międzyczasie tak, zdążyłam ubrać choinkę, która tutaj jest za mną, ustawić mój afrykański żłóbek, który kupiłam w Sudanie Południowym. To są takie postaci ze słomki, baranki i osiołki są albo z materiału, albo z takich wełenek. No i wyjęłam z pudła moją szopkę, szopkę krakowską, przepiękną, robioną ręcznie, którą dostałam od moich przyjaciół, jak opuszczałam Kraków. Ta szopka zawsze jest wyjmowana bardzo ostrożnie z pudła, w którym jest przechowywana. Stoi tutaj przez całe święta Bożego Narodzenia, co najmniej do Trzech Króli, a czasami i dłużej. Więc zaczęło się dekorowanie domu. Jak wrócę z Warszawy, będę piekła pierniczki, upiekę również bardzo pyszny makowiec. No i będziemy tutaj gospodarzyć, ale w Wigilię wyjeżdżam do Wrocławia. Tym razem Wigilię spędzę z osobami bezdomnymi. We Wrocławiu, w czasoprzestrzeni, tam gdzie mam biuro poselskie, przy organizacjach pozarządowych, organizujemy dużą wigilię dla bezdomnych z obrusami, z kelnerami, z dobrymi potrawami, z prezentami. Będziemy śpiewać kolędy. W następnym, już w przyszłym roku spotkaniu pokażę Wam zdjęcia i filmiki z tego spotkania. Wiem od moich pracowników, bo w zeszłym roku też była taka wigilia, ale byłam chora, nie mogłam pojechać do Wrocławia, więc w zeszłym roku było przepięknie. Wigilia była taka ciepła, domowa i nie była przed Wigilią, po Wigilii, tylko w sam dzień Wigilii. Bardzo cieszę się na tą Wigilię, chociaż pogoda nie sprzyja podróżowaniu, ale cieszę się, że spędzę ją z ludźmi, którzy potrzebują ciepła, potrzebują serdeczności. Chcę też posłuchać tego, co przeżywają, jak wyobrażają sobie swoją przyszłość, czy mają szansę wyjść z bezdomności. Tutaj na pewno potrzeba bardzo dużo pracy. Wiem, że miasto Wrocław, samorząd wrocławski bardzo dużo robi na rzecz osób potrzebujących pomocy. Witam serdecznie. Tutaj otrzymuję powitania od osób, które oglądają spotkanie ze mną.
Wszystkim życzę dobrych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia. Takich świąt, w którym już nie będzie sporów pomiędzy tymi, którzy jednych popierają albo drugich popierają. Mam nadzieję, że będą to dla nas, Polaków, święta łączące. Święta, które przywrócą Polskę jako całość, a nie jako Polskę podzieloną. Bardzo cierpimy wszyscy z tego powodu. Niejednokrotnie słyszałam opowieści, jak to kolacja wigilijna była przerywana dyskusją i kończyła się wychodzeniem, trzaskaniem drzwiami, obrażaniem się. Za co? Za poglądy polityczne. No, polityka jest ważna, ale przy stole wigilijnym ważniejsza jest jedność. Budujemy pewną wspólnotę i chodzi o to, żebyśmy potrafili być razem ze sobą, wszyscy Polacy. I na pewno wielu z nas zaprosi do stołu wigilijnego uchodźców z Ukrainy, a może z Białorusi, a może z innych krajów, a może właśnie osoby bezdomne, a może kogoś, kto jest samotny, kto Wigilię będzie spędzał sam i kto mógłby spędzić tę Wigilię w gronie przyjaznym. Więc życzę Wam wspaniałych świąt, jednoczących i na koniec, jak zawsze, polecam książkę. Wprawdzie jest to jedna książka, ale polecam Wam tę autorkę. To jest taka literatura lekka, Donna Leon, Amerykanka mieszkająca w Wenecji, zakochana w Wenecji i pisze kryminały. Kryminały, które mają miejsce zawsze w Wenecji. Jest komisarz Brunetti, który po tej Wenecji spaceruje, idzie na komendę tam, gdzie mieszka. Przechodzi bardzo często około kościoła San Lorenzo, który stale jest w remoncie. No i oczywiście wyrusza w różne miejsca, gdzie wydarzyły się jakieś wypadki. I bardzo lubię śledzić jego trasy na mapie Wenecji, zaznaczać sobie, gdzie komisarz Brunetti był, którędy musiał przejść, przez który most. Także czytaniu książki służy nie tylko taka rozrywka, spędzenie miłego czasu z książką, ale również poznanie Wenecji. Bardzo Wam w ogóle Donnę Leon polecam. Ona napisała kilkanaście kryminałów, może nawet kilkadziesiąt, dwadzieścia kilka, więc jest co czytać.
Nie wakacje, Boże, co ja mówię. No właściwie to wakacje, bo w parlamencie często mówią happy holiday, więc stąd tutaj wakacje w mojej głowie. Ale święta z książką to jest coś, za czym tęsknię. Jak wrócę z Wigilii, to będę miała kilka dni czytania. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wesołych świąt jeszcze raz.